Ktoś poznaje tego gościa? 6:30 czasu lokalnego. Grubo. Wychodzimy z hotelu na miasto. O kurde, aż się cofnę. Jaka dobra stylowa. Ty, ty, ty. Jeszcze pusto, nic się nie dzieje. Ludzi trochę mało. Pogoda trochę mglista, ale cisza i spokój. I do tego czysto. Jesteśmy w ścisłym centrum. Wieczorami głównie tutaj życie towarzyskie się bardzo intensywnie toczy. Jakby ktoś chciał pozwiedzać z nami Ukrainę, zobaczyć, jak tu jest, spróbować lokalnej kuchni, może poznać żonę. Zapraszamy. Zapraszamy. Z nami bezpiecznie, ekscytująco. Jeżeli ktoś się boi, mamy pakiety, aby sobie przeżyć przygodę pod okiem ochroniarzy. Pięknie. Uwielbiam sobie zwiedzać z rana. Wiadomo, rozrywka wieczorem, zwiedzanie rano. Jest opcja zrobienia sobie zdjęcia, gdzie nie ma ludzi. Także mówię, zapraszamy do kontaktu, nie ma się co bać. Pięknie i pamiętajcie, to jest tylko 60 km od granicy.